Witam, tu Aristejo na szlaku wielkiej przygody. Tym razem zmierzymy się może z gryfami. A nie będzie kiedyś, muszę i tak ich no, tych wszystkich przeciwników pokonać. Tym razem skorzystamy z strzału Gudridy. Tak, ale jeszcze chciałbym jednak już mieć dodatkowe doświadczenie w bitwie. Plus 50% to się przyda. I cóż, atakujmy. Czyli tak, skrzynek nie widzę. Najgroźniejsze formacje dla mnie to gryfy królewskie oraz obserwatorzy. Tu dobrze się składa, że jest puste miejsce. Będzie można tu wylądować, ale może... Aha, bo ja mam full szału i full many, więc... Ale to i tak chyba lepiej nie marnować szału. Więc przyzywam jednostkę naszego posłańca, który właśnie przyniósł im bardzo negatywną dla nich wieść. Okej. I jeszcze to. O, tu się coś dobrego wydarzyło. Tu niestety jeszcze formacja żyje. Tu lepiej poczekajmy. Tutaj. Czy dałoby się kogoś istotnego potraktować? No akurat gryfy niestety nie, a właśnie o nich myślałem. A można by ważki. Bo węże? W sumie... Ja nie będą węże. Tutaj kroczek. I właśnie, ale straszne no. Gryfy są bardzo, bardzo odporne. Nie, to raczej tu by musiał bić. Aha. Tutaj. Tylko przekażę. I czekamy, bo może gryfy podlecą bliżej. I... No właśnie, ale dobrze się stało. Pułapka zadziałała. Można by zaatakować, szczerze mówiąc. Aha. Niech będzie.
Tutaj wycofam się odrobinę. I zaatakujemy gryfy, znaczy gryfy, obserwatorów. Gryfy to za chwilę zaatakujemy. Właśnie, to jest... Aha. Nie przekażę. No ale ściągnijmy tutaj posiłki. Dobrze, teraz tak, tutaj i będziemy rzucać. Jednak no, całkiem, a myślałem 21, że zginie. Ale to się akurat nie udało, ale... Czy może tu wyeliminujemy? Nie, no gryfów musimy... No żeby jak najmniej było. Musimy nad tym popracować. Tutaj. Tu wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie taki atak. No właśnie. Spokojnie panujemy nad sytuacją. Czy tak, kroczek do tyłu będziemy rzucać, a kto sobie z tym poradzi? Aha. Pewien problem widzę. Ale zaraz, zaraz. Możemy to jeszcze inaczej zrobić. Po pierwsze, słabsza wersja. Ile ma być? 4 cele, dobra. Jest. Ponowimy. Udało się osłabić dosyć mocno. Tutaj wycofam formację. A, też się da osłabić. Ale właśnie, właśnie. Może jeszcze bardziej osłabimy. Niech będzie. No ale 4 przeżyły. Dobra. Aha, pewnie gryfy nie oberwały. A. Mogę jeszcze raz. Tylko że tym razem myślę o kolcach. Nawet jak pułapki zostaną zniszczone, to się nic złego nie wydarzy. O! Wulkaniczny golem też oberwie, ale to nie jest problem. On się bardzo dobrze czuje. <laughs> No teraz na pewno. A. Sorry, to nie my, to tak przelatywało coś i cię trafiło. A. Musisz nam wierzyć. Nie no, musimy uciekać przed wężami, bo ja nie chcę, żeby za szybko zginęły. A. I właśnie, właśnie. Tu musimy doprowadzić do Do takiego starcia, żeby zginęły. Ale to jest nawet całkiem realne. Wycofamy. Właśnie coś chcę sprawdzić. Jest ok. Tylko teraz pytanie, co się bardziej opłaca. W sumie one stanowią większy problem. O, właśnie są odporniejsze. Natomiast tu liczę na bezproblemowy atak. Ok. Tutaj, tutaj, tutaj. A można przekazać. Ale w sumie to już jest wygrane. Ok. Nie no, tu nic nie zrobią, więc jest dobrze. Kończmy. Chwilę to jeszcze potrwa, ale nie taką długą. Może manę zostawmy na kolejną bitwę, ale takie malutkie pyknięcie nie powinno wiele zmienić. Szału trochę mało, ale może tym bardziej wzbogaćmy się. Słabo. Dobrze, dążmy do zwarcia. Albo nawet wystrzelajmy. I tu się udało. No całkiem nieźle exp rośnie, ale to jest zasługa tego, że korzystamy z bonusu. A, to jest miejsce, gdzie walczyłem. O, korzeń mandragory. O, zobaczcie, jak łatwo coś przegapić. Tak poukrywali. Tu można byłoby się przebić, gdyż tu jest domek myśliwski. Ale jednak skorzystajmy z dodatkowego szału. No i teraz możemy zawalczyć. O, tutaj coś fajnego widzę. Skrzynek nie widzę. W sumie gryfy i no właśnie tak bardzo podobna sytuacja jak poprzednio. Czyli tak, żeby się nie marnowało. Tak. I tutaj widzę, że mógłbym jeszcze raz szał użyć, ale mam go strasznie mało. Ale zobaczymy jeszcze za chwilę.
Tu nic. A właśnie, na co mnie stać? Można by podpalić. Dzieciom też oberwie, ale czy to jest jakiś problem? Tylko że z drugiej strony to mało zabiera. Nie, oszczędzajmy szał na coś bardziej konstruktywnego. Tu czekajmy. Może gryfy podlecą. Tu. I teraz jest problem, bo muszę coś wybrać, ale w sumie... O, to by miało sens. Tutaj kroczek. Ale to raczej... O. Nie, no to raczej tu. Bijemy. Tutaj kolejna szansa. I może też poczekajmy na gryfy. I... A, nie trafiły na pułapkę. A właśnie, możemy poczekać. Tutaj. Nie, to za mało zabierze. Ale już jest 34, a to oznacza, że można by uderzyć z tego, albo procentówkę ustawić. A, uderzmy tak. Czyli tak, tu nic. To jednak będziemy podchodzić. Niech będzie, że tak. Podchodzimy. A czy nie, nie mogę już czekać. Musimy uderzyć. Niech będzie. Jednego, pamiętajcie. Musimy go uratować. No i oczywiście pomścić. Okej. Tutaj też można podejść bliżej. Bijemy. I tutaj też uderzymy, ale damy sobie jeszcze jedną szansę. Jest dobrze, ale to był krytyk, no mega krytyk bym powiedział. A teraz tak, trzeba to dobrze przemyśleć. Wolałbym w sumie tu bić. Niech będzie. Też wolę tu, mimo że strzałka jest złamana. Paladynów wycofam, żeby wskrzesili.
Ach, kolce. Muszę mieć kolce. I zabić to. To teraz tak. Dla bezpieczeństwa. Tak może być. I teraz tu trzeba zabić. Niech będzie, że tak. 4 cele. Okej. Tutaj w zasadzie nic. Jest dobrze. Tutaj. Tak. A, to chyba już zginął, co? Prawie że. Ale ja myślę, że dobijanie ma jak najbardziej sens. Chyba że... Chyba że... A, strzelajmy. Najważniejsze, żebym pamiętał o wskrzeszeniu. O, tutaj właśnie tracę czas. Jest fajnie. I właśnie, pamiętam o tym. Ratujemy naszego zaginionego kolegę, który niestety, ale w dziwnych okolicznościach podczas zwarcia z gryfami zniknął z naszych szeregów. Tu można podejść i rzucać i to ma sens. Ale jeszcze to przemyślmy, bo przecież ja mam mnóstwo many. Słabszym tutaj, a tutaj użyjemy pewnego bardzo atrakcyjnego czaru. O, właśnie. Teraz możemy zacząć walczyć. O! Szału sporo. Możemy w ten sposób. Nawet. Ok. Tutaj. Tak. Strzelajmy. Już nawet kolcy nie będę stawiał, gdyż to jest po prostu wygrana partia. Tu nic. Tu nic. Dobra. Co będziemy się jakoś bardzo szarpać po prostu. Magiczny pocisk i tak mam za mało szału, żeby monetki podnosić. Piękne zwycięstwo. Tak, i tu mamy coś fajnego, i tu mamy coś zakopanego. Anioł zemsty. Natomiast z myśliwym, a właściwie z kłusownikiem spotkamy się w kolejnym odcinku.